Całkowity zakaz odwiedzin do odwołania w dębickim szpitalu. Taką decyzję podjęto w związku ze zwiększoną zachorowalnością na infekcje wirusowe. Trwa czwarta fala pandemii. O obecnej sytuacji, jaka panuje w Zespole Opieki Zdrowotnej w Dębicy, mówi dyrektor Przemysław Wojtys.
Dzień dzisiejszy w szpitalu jest 15 osób z COVID-em rozpoznanym. Dwie osoby leżą pod respiratorem, 13 osób na oddziale zakaźnym. I tylko tam mamy osoby chore na COVID. W żadnym innym oddziale ich nie ma. Wszystkie osoby, które trafiły do nas z zewnątrz z COVID-em rozpoznanym do hospitalizacji, w tym wszystkie, które były na oddziale intensywnej terapii covidowej pod respiratorem oraz te, które umarły, to były wszystko osoby nieszczepione. No, brzmi to dramatycznie, ale tak to jest. Można być zaszczepionym i chorować, zgadza się, ale do szpitala trafiają ci najciężsi, oni są jak na razie w 100% nieszczepieni. Być może ten fakt przekona niezdecydowanych. Jeszcze jedna kwestia. Niektórzy pod wpływem dobrego samopoczucia wakacyjnego, tudzież namów osób zewnętrznych, zrezygnowali z drugiej dawki szczepienia. No to już jest barbarzyńskie, to tak mówię, ze strony tych, którzy do tego namawiają. To jest absolutnie jakiś obłęd. No, ktoś już zaszczepił się jedną dawką, trzeba się doszczepić drugą. Ja za chwilę idę się szczepić trzecią. To nie jest tak, że ja pragnę tego i ja chcę, ale uważam, że tak powinno się, bo jest sytuacja nadzwyczajna, cały czas nadzwyczajna. Dębicki szpital zamknięty do odwołania dla odwiedzających. Tak, żeby było to całkiem czytelne. Oczywiście szpital normalnie działa, przyjmuje pacjentów, chodzi tylko o ograniczenie odwiedzających. Dlaczego? Bo czwarta fala COVID-u jest dla nas już rzeczywistością. To nie są mrzonki, nie są żadne wydumane historie. Fakt, mamy w tym wydaniu mało na razie pacjentów przyjmowanych do oddziału z powodu COVID-u, ale 20% z nich umiera. To jest informacja, która w zupełności uzasadnia nam, dlaczego powinniśmy ograniczyć odwiedziny i dlaczego zależy nam na tym, żeby nie szerzyć, nie przynosić i nie wynosić ewentualnie zakażeń na zewnątrz. Dlatego proszę Państwa uprzejmie o wyrozumiałość. To nie jest kwestia jakiejś decyzji, która ma utrudnić życie ludziom. Jest to decyzja zespołu epidemicznego złożonego z kilkunastu osób. I taką decyzję podjęli fachowcy, lekarze. Ja się z nią całkowicie zgadzam i będziemy po prostu możliwie krótko ograniczać te odwiedziny, ale dopiero wtedy to zniesiemy, jeśli skończy się No ta kolejna fala. Jeśli mogę, oczywiście przy okazji kilka zdań na temat obecnej sytuacji epidemicznej, to wygląda to w ten sposób, że wielu osobom wydaje się, że już jest po COVID-zie. Chciałbym, pragnąłbym, życzyłbym sobie, ale tak nie jest i problem polega na tym, że tego być może na ulicach nie widać. Być może większość osób, która jest już zaszczepiona czy przechorowała, nawet jeśli się zakazi, to w domu powiedzmy przechodzi tą chorobę tak, jak się przechodziło normalnie jakieś zakażenia wirusowe do tej pory, przed COVID-em. Ale my tu w szpitalu przeżywamy dramaty, bo to do nas trafiają ci najciężsi i to u nas umierają ludzie. Jeśli 20 kilka osób do tej pory trafiło, to jest naprawdę niewielka ilość, ale 5 z nich umarło, no to proszę wziąć kalkulator i przeliczyć, to jest 20 czy 25%. To jest ogromny odsetek. Nie było takich ilości zgonów. Dlatego tak ważna jest kwestia pewnej profilaktyki. Trzeba sobie uświadomić, że dystans, dezynfekcja i maska to nie jest jakieś tam bleble, co bredzi pan jakiś tam nawiedzony naukowiec czy minister, tylko to jest wymóg, który może spowodować, że będziemy mieli mniejsze szerzenie się tego wirusa. Dystans, dezynfekcja, maska, czyli DDM, plus szczepienia, plus przechorowani pacjenci i to w sumie da nam efekt. Prawdopodobnie tak sobie układam to w głowie. Piątej fali to już pewnie nie będzie, nawet jak będzie, to ona będzie sezonową chorobą i nikt może nie zwróci już na to uwagi, ale ta czwarta jeszcze trwa, jeszcze ludzie umierają. My mamy w tym momencie 2 osoby pod respiratorem, fakt, no dobrze, że nie 10, tak jak mieliśmy w poprzedniej fali, ale mamy 2 osoby. Te 2 osoby mają niewielką szansę, to trzeba sobie jasno uświadomić. No i teraz jest pytanie, czy ja osobiście, personalizując, każdy z nas, czy każdy z nas może jakoś przyłożyć się do tego, żeby ktoś nie umarł? Tak. Dezynfekuj ręce, zakładaj maseczkę, szczep się. I to możemy zrobić, każdy z nas. Jeżeli odrzucamy maseczki, a proszę wejść do galerii handlowych, w których <laughs> z tych mikrogłośników ciągle leci ogłoszenie, szanowni klienci, przypominamy, że trwa pandemia i tak dalej, a sama załoga, obsługa sklepu chodzi bez maseczek, no to to jest takie, jakby powiedzieć, trochę dziwne. Druga sprawa to na przykład szczepienie, które odrzucamy, dobrowolnie odrzucamy, dostając za darmo, dostając obsługę pełną w tej kwestii, odrzucamy, bo no to są takie czasy egoistyczne. Egoizm jest takim podstawowym wyrażeniem, które zdaje się codziennie się przebija przez nasze życie. Nawet nie zdajemy sobie z tego sprawy, ale Traktowanie tematu na zasadzie ja, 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 ja i swój nos, to jest wszystko strasznie fajne, bo tak napiszą w Facebooku, dbaj o siebie, wyraź siebie, pokaż siebie i tak dalej, i tak dalej. Ale to jest dokładnie nic innego, tylko czysty egoizm. Warto poczytać, jeśli by ktoś nie wiedział w słowniku, co to jest egoizm. No i teraz wróćmy do szczepienia. Ja egoistycznie podejmuję decyzję, że nie będę się szczepił, bo mam taką filozofię. Świetnie, no być może świat mnie nawet wychwali, bo wyrażam siebie. Tak mi każą, no to tak wyrażam siebie. Ale ja moim działaniem może sobie nie zaszkodzę. Natomiast być może będę fajnym transporterem dla tego wirusa i zarażę swoją babcię, zarażę znajomego, zarażę ciotkę. A jak ktoś z nich umrze? No właśnie, czy mój egoizm jest wystarczającym usprawiedliwieniem dla śmierci drugiej osoby? Nie, jestem tego pewien. I tu nie ma się co zastanawiać nad tym, po prostu jestem tego pewien. Dlatego ja nie proszę o to, żeby się szczepić, bo mam interes w tym, nie wiem, bo jestem dystrybutorem szczepionki czy producentem, czy mam udziały w firmie Pfizer. <laughs> Nie mam, nie jestem dystrybutorem, nie jestem udziałowcem, natomiast zależy mi na tym, żeby jak największa ilość osób była szczepionych, bo my później ponosimy tego brzemię. A gdyby tych osób było coraz więcej, to znowu musimy zamknąć szpital dla chorób, które powinniśmy tutaj leczyć. A nie możemy, bo w trzeciej fali, wszyscy to obserwowaliśmy, trzeba było mieć cały szpital przeznaczony na COVID. No, daj Boże, żeby takiej sytuacji już więcej nie było. Ale czy to teraz jest uzasadnione, gdyby miało się wydarzyć? Nie, bo mamy możliwość się szczepić. Wtedy nie mieliśmy takiej możliwości. Czy mieliśmy zbyt mało tej populacji wyszczepionej, żeby to dało efekt. Dzisiaj mamy. I odrzucanie świadomie tej możliwości jest, no, mówiąc wprost, w takim bardzo dużym skrócie umysłowym, wystawianie na śmierć innych osób. Zupełnie nie boję się tego powiedzieć. To jest wystawianie na śmierć innych osób. Potencjalnie. To jest tak jak jeżdżenie z nadmierną prędkością samochodem, to jest tak jak jeżdżenie po pijoku samochodem. Po prostu tak nie wolno robić. Koniec, kropka. Jeśli tamtego nie wolno robić, to dlaczego wolno się nie szczepić? Tu jest problem. Ktoś zapyta, a jak wygląda sprawa szczepień personelu szpitala? No brawo. 60%? Może. To co z 40%? Filozofia chodząca? W szpitalu? Ludzie, którzy to obserwują, widzą? No tak. Bo znowu mają głęboką filozofię i głębokie przeświadczenie, że oni mogą podjąć sobie swoją decyzję i już. Bo tak, bo Bill Gates wyłącza zaszczepionych chipami, które tam są. W ogóle nie będę tego komentował. Dramat. Ale na pewno nie będziemy dopuszczać osób nieszczepionych z personelu do pracy z osobami chorymi na COVID. I to jest pewne. Bo nie możemy sobie pozwolić na to, żeby pracownicy, którzy są nieszczepieni, wyznają jakąś dziwną filozofię, zarazili się na terenie naszego szpitala. Teraz, kiedy można mieć antidotum na to. Dlaczego ja to wszystko mówię? Bo w szpitalu widzimy dużo osób, które wchodzą na luzie bez maseczek. No tylko tyle, to nic nie potrzeba więcej. Albo mają tą maseczkę na brodzie, albo co najwyżej na ustach. To tak samo jakby nie mieli jej w ogóle. Co innego jest, jak ktoś wejdzie, bo zapomniał, zgubił, gumka się urwała, różne rzeczy. A zupełnie coś innego, jak ktoś wchodzi z rozmysłem, z przekonaniem, ze swoją ideologią i demonstracją. Nie będę się w to zagłębiał, po prostu proszę uprzejmie o to, żeby do szpitala wchodząc, do poradni, do apteki, na prześwietlenie, gdziekolwiek, mieć maseczkę na ustach i na nosie. Bardzo o to proszę.
O zakładanie maseczek apeluje również policja, która w związku z rosnącą liczbą zakażeń COVID-19 zwiększa ilość kontroli. Funkcjonariusze będą sprawdzać w miejscach publicznych, urzędach, galeriach, placówkach handlowych oraz środkach transportu publicznego, czy przestrzegamy obowiązku zakrywania ust i nosa.